Witam wszystkich ponownie na kanale Moje Domowe Jedzenie. Dziś mam dla Was przepyszny domowy chleb wigilijny, taki, który możecie przygotować na Wigilię do potraw. Jest to chleb pszenno-żytni, domowy, na zakwasie, bardzo fajny, smaczny, prosty. Serdecznie Was na ten przepis zapraszam. Dokładną listę składników wypisałam Wam również pod filmem. W misce umieszczam mąkę pszenną, mąkę żytnią, trzy czwarte szklanki zakwasu, łyżkę soli, ciepłą wodę. To wszystko bardzo dokładnie mieszam. Muszę dodać jeszcze więcej wody. Wszystko porządnie ze sobą mieszam. Lubię kminek, więc dodaję odrobinę kminku. Tutaj mam takie dwie foremki, małe foremki prostokątne. Wykładam papier, no i będę wykładać przygotowane ciasto. To jest dość trudne, ale pomału dam radę. Tak jak widzicie, ciasto na chleb jest takie dość kleiste, właśnie takie ma być. I to sobie wszystko delikatnie wykładam, rozprowadzam po całej powierzchni. I tak zostawiam na około cztery godziny. Po czterech godzinach popatrzcie, jak fajnie urosło. Można też zostawić na noc. No i zostało nam ostateczne pieczenie, dwieście trzydzieści stopni, około czterdzieści pięć minut i myślę, że wtedy chlebek będzie już gotowy. Jeśli nie chcecie zostawiać na całą noc, możecie dodać odrobinę drożdży, e, takich w proszku. On wtedy szybciej urośnie i możemy go upiec już w ten sam dzień. Popatrzcie, jest mięciutki, bardzo fajny, polecam serdecznie.